3 lata temu Miejska Biblioteka Publiczna w Chrzanowie rozpoczęła dalszy etap komputeryzacji biblioteki, który polega na skomputeryzowaniu wszystkich filii bibliotecznych poprzez uruchomienie wypożyczeń komputerowych. Ponieważ przyjęliśmy tak zwany katalog centralny, czyli centralnie w dziale gromadzenia opracowywane są wszystkie druki zwarte, natomiast pracownicy filii bibliotecznych dopisują tylko numery inwentarzowe do tych opisów, dlatego prace te przebiegają bardzo sprawnie. Czytelnik może zdalnie korzystać poprzez naszą stronę internetową z trzech katalogów, z katalogu centralnego, z katalogu zbiorów muzycznych i z katalogu bibliografii regionalnej powiatu chrzanowskiego. Może również zdalnie sprawdzać swoje konto biblioteczne, zamawiać i rezerwować książki. W styczniu 2007 roku uruchomiono komputerowe wypożyczanie zbiorów w całej sieci Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie. We wszystkich agendach i w 10 filiach bibliotecznych na terenie miasta i gminy obowiązuje jedna karta biblioteczna. Każda filia posiada stanowiska komputerowe z bezpłatnym dostępem do internetu. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych czytelników, udostępniamy również usługę ułatwiającą korzystanie z naszej biblioteki poprzez bardzo popularne komunikatory internetowe Gadu Gadu i Tlen, gdzie za pomocą, podając swoje imię i nazwisko lub numer legitymacji, będzie można zarezerwować książkę, dowiedzieć się o terminie oddania książki lub o dostępności danej pozycji. Wszystkich informacji na temat systemu i komputeryzacji udzielamy w dziale informacyjno-bibliograficznym przy Alei Henryka 30. Zaprezentuję teraz Państwu możliwości wyszukiwania w katalogach online ze strony internetowej naszej biblioteki. Strona Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie dostępna pod adresem www.mbp.chrzanow.pl. Zakładka Katalogi online. Mamy informacje na temat zasad korzystania z katalogów online, czyli tak zwane instrukcje, z których polecamy korzystać, ponieważ pomogą i ułatwią one właśnie korzystanie z tych katalogów online. Katalogi online, gdzie najpierw wybieramy katalog, z którego chcemy korzystać. Jak już Państwu mówiłam, biblioteka posiada trzy katalogi. Katalog centralny, w którym znajdują się zbiory wypożyczalni, czytelni i filii bibliotecznych, zbiory muzyczne, to są płyty CD, płyty analogowe, filmy VHS dostępne na ulicy Oświęcimskiej oraz katalog bibliografii regionalnej. Jest to bibliografia regionalna powiatu chrzanowskiego, w której znajdują się wszystkie wydawnictwa związane z regionem. Są to artykuły z prasy, wydawnictwa zwarte, płyty CD.
związane z naszym regionem. Różne kryteria wyszukiwania. Wyszukiwanie według tytułu, według autora, według hasła przedmiotowego, według roku wydania, według wydawcy. Bardzo ważna informacja jest podana w opcji format prezentacji. W momencie, kiedy czytelnik chce zamówić albo zarezerwować pozycję, wybiera właśnie ten format prezentacji, czyli zamawianie i rezerwowanie. Wyszukiwanie według tytułu. Wyszukujemy książki, myślę, że najbardziej popularnej, Pan Tadeusz. I otrzymujemy odpowiedź od systemu, że znaleziono 49 rekordów z informacją, czy dana pozycja jest dostępna, czy jest niedostępna. Jeżeli jest niedostępna, możemy ją zamówić, jeżeli jest dostępna, możemy ją zarezerwować. Z informacją również o filiach bibliotecznych w mieście i gminie i z informacją również o dostępności. Jeżeli chodzi o logowanie, to jest tutaj taka zakładka Zaloguj. Pojawia się formularz tak zwanego dostępu autoryzowanego, gdzie podajemy imię i nazwisko i hasło. Hasłem pierwszego logowania jest numer z kodu kreskowego legitymacji, czyli 299 i dalszy numer z kodu kreskowego. To jest hasło pierwszego logowania. Oczywiście informujemy naszych czytelników w instrukcjach, że po pierwszym zalogowaniu zalecana jest oczywiście zmiana tego hasła. I otrzymujemy informacje na temat aktualnych wypożyczeń, rezerwacji, jeżeli takowe czytelnik sobie złożył, zamówień. Mamy możliwość zmiany hasła właśnie i oczywiście wylogowania. Po zalogowaniu jest możliwe właśnie zamówienie i zarezerwowanie pozycji. Nie ma możliwości przedłużenia książek. Tego typu kwestie z przedłużaniem załatwiamy poprzez komunikatory, załatwiamy poprzez telefon, telefonicznie i oczywiście osobiście we wszystkich agendach i filiach Miejskiej Biblioteki Publicznej.